Coraz więcej wydajemy pieniędzy na jedzenie, ale jeszcze więcej na niejedzenie. W dzisiejszych czasach taniej jest jeść niż nie jeść, czyli się odchudzać. Odkąd wynaleziono kolorowe czasopisma, w których na załączonych obrazkach przekonuje się ludność, że powinna być szczuplejsza niż jest, bez względu na to, ile waży, przyjemność jedzenia udała się na obóz wędrowny Wandy. Aby ludność dodatkowo pognębić, wymyślono diety głównie bezmięsne, na śniadanie płatki, drugie śniadanie szczypior, a później sędziwe kapusty łysiny, która zda się dumać o losach jarzyny, czy też wysmukły bób plączący strąki w marchwi zielonej warkoczu poszła dziewczyna w bieliznę ubrana jako dziewczę, gdy rybki w kąpieli ugania oraz kalafior karotka nać. Generalnie kazano jeść florę. Niektórzy ci mądrzejsi połączyli dawną rozkosz jedzenia z nową roślinną modą i przerzucili się na chmiel. Następnie pojawiły się drogie wynalazki wspomagające świat roślin w misji odchudzania człowieka. Najnowszy z nich to taki specjalny, drogi plaster, który zmniejsza łaknienie, przylepia się go na plecach. No, idiotyczne. Plaster na odchudzanie powinno się przylepiać na usta, no logiczne. Najlepiej posmarowany klejem, który nie puszcza przez 12 godzin. Kto odlepiłby go wcześniej, temu plaster zerwałby skórę, wargi i wyrwał zęby. Ale ja wymyśliłem jeszcze lepszy wynalazek. Kajdanki odchudzające. Człowiek przykuwałby się nimi do kaloryfera, połykał kluczyk, a rozkuć mógłby się dopiero po odzyskaniu kluczyka. Po rozkuciu odchudzający mógłby się odkuć przy lodówce, ponownie przykuć do kaloryfera i tęsknić za czasami, kiedy nie znano jeszcze pojęcia odchudzania. Bo te wszystkie diety i plastry, to one owszem skutecznie odchudzają, z tym, że portfel.